Hej, dzisiaj odcinek UHC, bardzo prosty motyw, mianowicie, moi drodzy, dzisiaj co 100 wykopanych bloków haste rośnie o jeden poziom, także lecimy. Cześć, lubisz tańsze gry? No to zajrzyj do pierwszej linijki opisu, a także użyj kodu cyfer, a będziesz miał 3% zwrotu. Hej, moi drodzy, także bus bojowy Minecrafta ruszył ze mną i setką innych graczy. Pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę. Na samym starcie wam powiem, łapa w górę to dobra łapa, słuchajcie. I po drugie, żeby wpaść na kanał Pabelito04, który jest w opisie, ponieważ on wykonał dla nas plugin. Więc tak chciałem wspomnieć tylko, moi drodzy, że dzisiaj dosłownie niszczenie każdej rzeczy, która jest blokiem czy coś takiego, czyli kopiąc też trawę między innymi, zwiększamy nasz poziom haste'a o 1. W ten sposób jesteśmy w stanie zdobyć bardzo szybko dobrego haste'a, co oczywiście pozwoli nam, no co nam pozwoli? Szybko nakopać diamenty, inne surowce też przy okazji. Także mam nadzieję, że sam pomysł wam się spodoba. Wpadłem na to tak przy okazji wymyślania ostatnich odcinków i uznałem, że coś tak prostego jest wręcz tak oczywiste, a ja jeszcze tego nie nagrałem, więc w sumie trochę mi wstyd z tego powodu. No i oczywiście to, co robią wszyscy gracze teraz, czyli można niszczyć, słuchajcie, trawę, o której PvP myślę, że 37 jakoś, 16:37 może być. No ale możemy niszczyć trawę, w ten sposób też dostajemy, słuchajcie. Po drugie, zapomniałem jeszcze włączyć Natural Regeneration False oczywiście. Tak, żebyśmy, słuchajcie, w tym momencie nie mieli żadnej regeneracji. Więc mam już, słuchajcie, haste 1. No i tak za 100 kolejnych zniszczonych przeze mnie bloków, jakby tutaj tych ogólnie rzeczy, nie wiem, trawa to nie blok w sumie, ale każda rzecz, która ma jakby hitboxy, uznajmy to w ten sposób, za co 100 zniszczonych ich, moi drodzy, my zyskujemy o jeden poziom wyższy haste. Haste 7 to jest generalnie przeabsolutely, kurde, król, jeśli chodzi o wydobywanie rzeczy, więc moim celem będzie zdobyć oczywiście haste 7, no i iść kopać, słuchajcie, jak najszybciej. I na tym wszystko to polega. Zobaczymy, słuchajcie, do jakiego poziomu uda nam się dotrzeć. Więc teraz tak, kilof potrzebuję zrobić sobie, więc szybki crafting. Oczywiście zaraz niszczenie bloków zostanie, w sensie dźwięki włączę czaty, moi drodzy widzowie też przy okazji, bo trwa livestream na Twitch TV Cyferkowej, gdzie serdecznie zapraszam każdego widza, ponieważ odbywają się tam daily transmisje na żywo. Daily 6 razy w tygodniu na pewno. Także no, więc tylko dzięki tym live'om, by the way, mamy codziennie odcinki, chciałem wam powiedzieć. No i dzięki pomocy oczywiście bluemc.pl, a także Pabelito04, bo w sumie oni cały czas pomagają mi tworzyć moje nowe pomysły i przekładać je na pluginy, więc w sumie takie dwie szybkie reklamy tutaj jeszcze wleciały. Dobra, muszę zebrać sobie więcej drewna, bo drewna mam za mało. Z tego, co widzę, gracze mają haste na dużo wyższym poziomie. By the way, mógłbym to zrobić po prostu w ten sposób, żeby mieć wszystko i ciszej, i głośniej. Dobra, więcej drewna mi się na pewno przyda. Ponadto mamy, słuchajcie, custom craftings dzisiaj włączone i craftingi są to te, moi drodzy. Także takie rzeczy możemy craftować, czyli stalowe itemy dzisiaj. Mniej więcej będę pewnie je robił. W ogóle właśnie zdałem sobie sprawę, że łatwo się łapie haste'a, kurczę, jeżeli ma się nożyce, kurczę, dobra. Haste mam na razie na pierwszym poziomie. Fajnie by było go wbić chociaż sobie na dwójkę, zanim pójdziemy do kopalni. Plus chciałbym znaleźć jeszcze może troszeczkę jedzenia. Bo jest z tym problem, jak widzicie, że troszeczkę wolno zacząłem dzisiaj niestety. I większość graczy już mi poczyściła tutaj teren. Dobra, jest haste dwójeczka i Division trójka i Fire. Dobra, nie wiem. I przy okazji chciałem jeszcze wspomnieć dla wszystkich graczy, że prawdopodobnie przy samym starcie wszyscy stracimy nasz haste'ik. Taka tylko mała, szybka informacja. Okej, tu widzę, o, już widzę, <laughs> no.
Running to the 90s, nie? Troszeczkę mamy w tym momencie. Tutaj ziomek, kurczę, co ty tu masz? O! Kurde, nie zdążyłem. No to trochę lipa. Ale z tego co wiem, najlepszą rzeczą, którą możemy teraz zrobić, jest właśnie bycie na tej pustyni i zdobycie chociażby, no z tego co wiem, cobblestone'owej łopaty, ponieważ z tego co kojarzę, o wiele szybciej kopie się całe te właśnie piaski i tak dalej. Z tego co pamiętam, łopaty o wiele szybciej, na dużo niższym poziomie załapują to, więc w ten sposób będę mógł sobie nadgonić to, powiedzmy, co straciłem przez tą chwilę, więc cyk, czy to już działa tak jak... Dobra, to tak nie działa, ale chyba od trzeciego poziomu będzie działać. Więc okej, haste mam na dwójeczce w każdym razie. No i muszę, słuchajcie, pokopać troszeczkę sobie tych bloków jeszcze. Wbijemy haste'a na trójkę, zobaczymy, czy to faktycznie zacznie tak działać, bo mniej więcej potrzebujemy haste 7, żeby móc pod ziemią kopać z taką prędkością. Także, co mogę powiedzieć, haste dwójeczka, jak widzicie, no to nie jest to najwyższa prędkość jeszcze, jaką byśmy mogli osiągnąć, ale myślę, że za chwilę będzie lepiej. Okej, pomyliłem się, mimo że kopię naprawdę szybko, to kurczę, prędkość kopania na trzecim poziomie nadal nie jest tym, czego oczekiwałem. W każdym razie, z tego co widzę, mam problemy z jedzeniem. Mam tylko jednego steaka, więc w sumie lipa jest. Ale myślę, że mogę się przejść jeszcze po świecie na tyle, bo ludzie już tutaj poschodzili, więc może w tych rejonach świata uda mi się na przykład takie rybcie zdobyć. Będę musiał wszystko sobie co prawda poprzepalać, ponieważ nie ma innej opcji tego zdobycia. Ale ważną rzeczą jest to, żeby jak najszybciej zdobyć właśnie żelazo. Gdzieś nawet powierzchniowe 8 sztuk, żeby się znalazło, ponieważ dzięki temu żelazu mógłbym ścinać liście. Liście się bardzo szybko ogólnie skopuje. Okej, z tego co widzę, tu już raczej jedzenia nie zdobędę. Dobra, więc pomijając to, co przed chwilą mówiłem, chyba wyjdę jednak pod ziemię, kurczę, bo tak naprawdę nic innego mi nie pozostaje. A może przy okazji pod ziemią coś znajdę. Kij wie, szczerze mówiąc, kopując się na dół, na pewno przekopię kolejny poziom haste'a, więc zaczyna być dosyć ciekawie. No i przy okazji nakopię sobie węgiel, który swoją drogą potrzebuję, kurczę, żeby zrobić sobie stal. Bo oczywiście stalowe itemy są dzisiaj włączone, żeby ktoś sobie nie pomyślał, że nie ma stalowych itemów, słuchajcie. Uznałem, że taki odcinek będzie dosyć bekowy i szczerze, jak patrzę po tym, jak ten kilof kopie, to <laughs> mocne XD mam. No ale dobra, wiecie co? Ja się na chwilę zamykam, widzimy się, kiedy cokolwiek więcej osiągnę w tej grze, bo na razie Haste 3 to nie jest coś, czym bym się chwalił. Okej, słuchajcie, namierzyłem dużą ilość żelaza, co oznacza, że mogę zrobić przede wszystkim mega podstawowy przedmiot w dzisiejszym odcinku. What the hell, dużo tego tutaj, ale przede wszystkim mogę skraftować sobie, słuchajcie, stalowy kilof. Kilof, który oczywiście bardzo dużo mi tutaj da, jeśli o to chodzi, więc pyk, szybko robimy sobie teraz tak, stalowy kilof. No i zobaczmy, czy on już, słuchajcie, kopie z tą prędkością docelową. <laughs> What the hell? Dobra, to było mega lucky w tym momencie, ale to nie jest jeszcze moja prędkość docelowa w każdym... <laughs> What the hell? Co jest dzisiaj z moim szczęściem? Come on. Dobra, diamenty i tak dalej. Jedzenia co prawda nie mam, więc troszeczkę mnie to smuci i troszeczkę się obawiam, ale powoli zaczynam kopać na wystarczającej prędkości. Chcę przejść, słuchajcie, na poziom ten, który jest mniej więcej na efektywność 5, sharpness i tak dalej, i haste'a, tylko do tego jest potrzebny, z tego co wiem, haste 7, czyli 700 wykopanych bloków w Minecrafcie. No, myślę, że to po drodze, słuchajcie, wyjdzie. Mamy czasu dosyć sporo, bo w sumie 30 minut jeszcze do PvP zostało.
Więc zobaczymy tak naprawdę, jakie przedmioty aż uda mi się zebrać. Niestety, jak widzicie, ja jestem raczej biedny pod względem jedzenia, także ja będę starał się przede wszystkim tutaj może przyszpanować za to jakąś lepszą zbroją. Okej, haste wszedł na 5. poziom, także powoli, słuchajcie, wchodzimy już na te rejony, w których za chwilę naprawdę bardzo, ale to szybko będzie to zapierdzielać po prostu, jak będziemy kopać. Więc ja sobie nakopię ten 7. poziom i odezwę się do was dopiero w momencie, kiedy będę już mega super. Okej, definitywnie zostałem niefajnie sprankowany, ponieważ poziom 7 tego kilofa osiągnąłem już, także ktoś mi tu podał błędne informacje. Widzu, myliłeś się, mogę to powiedzieć w pełni tego klasa słowa oczywiście, więc poziom 7 nie zwiększa kopania do tego poziomu, ale jestem pewny, że kiedy wystarczająco długo będziemy kopać, to w końcu załapie nam ten specjalny efekt kopania. Nie wiem, czy to będzie przy 10, czy przy 11, czy coś takiego, no ale zobaczymy. Może to jest kwestia, że mam żelazny kilof i przy żelaznym kilofie muszę mieć, nie wiem, wyższy level, kurczę, kilofa tak naprawdę, w sensie, że przy 7 levelu na diamentowym kilofie kopałbym w ten sposób. No nie wiem, w każdym razie powinno to tak jakoś załapać w jakimś czasie tutaj. No a póki co mogę jedynie to wbijać 8 level w sumie już i mogę wbijać sobie level zwykły też, ponieważ oczywiście dzisiaj moim celem nadrzędnym jest zrobienie sobie kowadła, a także zrobienie sobie stalowych przedmiotów. No myślę, że dzisiaj będą one dobrym w sumie wyznacznikiem. Kto tam? Dobra, ja nie chcę iść w stronę żadnego gracza w sumie. To czekaj, to będę szedł w drugą stronę tak de facto. No i co? I tak naprawdę na ten moment chyba będę robił cięcie, bo albo znajdę jakąś jaskinię, moi drodzy, no albo kurczę, nie wiem, albo w końcu załapię ten efekt na dużo wyższym poziomie i będę mógł wam pokazać, że tak, da się tak wbić. Z tego co wiem już łopata, dobra, łopata z tego co widzę też jeszcze nie załapała tego efektu. Także, no, jest w sumie trochę sad. W sumie mam rzecz na diamentowy kilof i tak naprawdę czekajcie, ja go potrzebuję. Ja potrzebuję diamentowy kilof, z racji, że i tak później będę kopał obsydian, żeby stworzyć sobie netherite, <laughs> żeby stworzyć sobie inne rzeczy. No, z tego co widzę też różnicy między nimi nie ma, tak naprawdę. Więc muszę liczyć na to, że to powyżej 10 czy któregoś poziomu załapuję. Ja nie wiem, nigdy nie sprawdzałem z reguły, jak jakiś taki haste większy dajemy, to jest to 20 i wtedy faktycznie tak się kopie. Może, mówię, to jest kwestia wbicia 10 poziomu haste'a, może kwestia, nie wiem, że to nigdy nie zadziała, ja po prostu się mylę. Nie, nie mylę się, na pewno na którymś poziomie jest ten taki przeskok w szybkości kopania. Zresztą siema Gravel. Elo? <laughs> Trochę można pozbierać zawsze przy okazji. No ale co? Moim nadrzędnym celem jest teraz znalezienie sobie dużej ilości diamentów. No i kurczę, tak powiem, jakiegoś źródła wody i żelaza. I będę bardzo, ale to bardzo szczęśliwy, więc ja po prostu lecę przed siebie, aha! Nie zadziała mi, ktoś mówił. Ktoś mi mówił, słuchajcie, że to nie zadziała. Który poziom? Haste X. Okej, haste na poziomie 10 daje możliwość super szybkiego kopania. Potwierdzone info. Czy na diamentowym też już to działa? Nie, ale na pewno działa to na żelaznym kilofie, więc w sensie na stalowym kilofie, przepraszam. Czyli na kilofie z żelaznym efektywność 3. Także co mogę powiedzieć? Ja teraz muszę się obłowić, słuchajcie, w to żelazo. Mam tylko 29 sztuk, więc tak trochę mało tego jest jeszcze.
Ale myślę, że z taką szybkością kopania to jest kwestia czasu, kiedy zrobię sobie pełny, nawet netherite'owy set. Przy okazji, czy haste już... Nie, nadal na kilof jest za mały. Teraz już jest coś koło 11 w tym momencie, jeśli o to pytacie. Wow, i mamy tutaj, słuchajcie, coś, co ja potrzebuję, czyli obsydian. Okej, zastanawiającą rzeczą jest bardzo kopanie obsydianu przy tak wysokim hejście. Dlaczego zbieram obsydian? Szansa jest taka, że po pierwsze ktoś będzie miał przy sobie, słuchajcie, książki, po prostu książki, że uda mi się kogoś upolować z książkami. Jednakowoż najważniejszą rzeczą, o której mi w sumie tak najbardziej tutaj zależy w tej chwili, jest zrobienie sobie bloku netherite'u, czyli 4 sztuk netherite'u, jeśli o to chodzi. Jak wiecie, nawet bez enchantu w rzeczach netherite'owych, a przynajmniej z odpowiednio mocnym mieczem, moi drodzy, jestem w stanie dosyć dużo zdziałać. Więc co teraz robię? Teraz muszę po prostu ułożyć sobie tutaj pomieszczenie i przy użyciu tego nieenchantowanego niestety unlucky killofu wykopać sobie 8 sztuk, no najlepiej to jeszcze więcej, bo w sumie 2 bloki diamentów i tak dalej to pójdą, żeby pełnego seta zrobić. Aczkolwiek ja, jak już wspominałem, myślę o tym, żeby stworzyć sobie mniej wytrzymały set, jakim jest po prostu set tytanowy, który już zresztą na jednym nagraniu wykorzystywałem, więc why not? Lecimy dalej. No i oczywiście pamiętajcie w komentarzu napisać waszą propozycję przedmiotu, który ma zostać dodany w kolejnych grach, bo czytam komentarz. Okej, 16 sztuk obsydianu zostało zebrane. Teraz takim nadrzędnym zadaniem będzie wbicie tego poziomu na tyle wysokiego, żeby diamentowy kilof kopał podobnie jak żelazny. A przy okazji, wait, muszę wejść jeszcze do tej kopalni, bo w sumie, <laughs> haha, wiedziałem, że nikogo tu nie było, bo będę mógł znaleźć tutaj żelazo. Żelazo, które jest mi tak niezbędne, ponieważ stak żelaza idzie mniej więcej na jeden zestaw seta, więc nie wiem, jak to rozegram, jeśli go nie znajdę wystarczająco, ale na szczęście mamy jaskinie, które w sobie posiadają troszeczkę tego surowca. No i z tego, co widzę, gracze, którzy tutaj chodzą dookoła, na szczęście nie skorzystali z tego, że jaskinie mamy. Także dla mnie to jest wielki luck oczywiście. No i myślę cały czas jeszcze nad wyjściem na powierzchnię, może w poszukiwaniu trzciny, no aczkolwiek tak między nami to szczerze wątpię, że jeszcze trzcina jakaś się uchowała. I przy okazji jestem już ciekaw, jaki ja poziom haste'a mam. Bo ciężko jest to sprawdzić. Jedynym odnośnikiem jest to, czy kilof diamentowy zaczyna kopać na dużo szybszym poziomie, tak jak ten o, czy też nie. Więc dobra, schodzimy z powrotem na 11, by the way, bo wyszedłem tylko dosłownie na chwilę po to żelazo. 42 sztuki. No spoko, na coś mi to na pewno wystarczy. Dobra, jedna ważna sprawa. Nadal mój diamentowy kilof nie chce kopać w ten sposób, jak ja bym chciał, żeby on kopał. Ale mam dużo żelaza, znaczy dużo, no to jest kwestia sporna, no dla mnie to jest za mało żelaza oczywiście. No ale powiedzmy, że mam cudzysłowie, cudzysłowio, w cudzysłowiu, nie wiem, weź mi ktoś powiedz, jak to się pisze poprawnie, to będę wiedział przynajmniej. Ale mam hipotetycznie dużo żelaza, którego już w sobie nie mam. I mogę dzięki temu zrobić sobie jeszcze jeden, słuchajcie, stalowy kilof, który oczywiście wykorzystam jak najbardziej, ponieważ dzięki niemu wydaje mi się, że dużo szybciej doekspię sobie poziom do tego poziomu, żeby diamentowy kilof kopał w podobny sposób.
Bądź może też nie, nie wiem. Może działa to, słuchajcie, na zasadzie, że nie wiem, że diamentowy kilof nie jest enchantowany i nie chce działać dlatego. Ja bym obstawiał, szczerze mówiąc, taką opcję, no ale na pewno dzięki temu żelaznemu, stalowemu, przepraszam, znajdę jeszcze troszeczkę żelaza. Niestety wszedłem w rejony, gdzie dosyć dużo graczy kopało, także na diamenty już tak szczerze, to znaczy liczę w sumie, bo tak de facto to tu anty-X-ray jest, więc ludzie raczej na X-rayu tutaj nic nie podkopali. No ale mało miejsca powoli zostało tutaj do znajdowania tych rud. Coraz więcej ludzi kopie się przy sobie, no i tak naprawdę możemy zacząć sobie przeszkadzać. Więc ja będę teraz szedł na pewno do przodu troszeczkę. Zmienię te kordy, żeby troszeczkę odejść od wszystkich. No i spróbuję, jak mówię, wbić ten poziom na diamentowy kilo, bo ten stalowy, jak widzicie, no jest może dosyć fajny, może szybko kopie, no ale niestety wystarcza, no na ile on nam wystarcza? No dosłownie na chwilę, jeśli o to chodzi, w porównaniu do tego, co byśmy potrzebowali. Najlepiej by było, jakby diamentowy zaczął tak kopać, no to mielibyśmy znacznie więcej użyć, no ale diamentowy nadal nie chce, pewnie mam coś koło 15 poziomu czy coś takiego. Zresztą w sumie szkoda, że nie mamy nigdzie napisane, ile kto klocków przekopał. Szczerze? W przyszłości taka statystyka przy takim trybie by nie była głupia, naprawdę. Słuchajcie, stała się rzecz magiczna. W końcu mój diamentowy kilof zaczął kopać z prędkością, z jaką o tym w sumie marzyłem od dłuższego czasu. Teraz moim zadaniem jedynym jest wystarczająca ilość diamentów, więc w sumie muszę uważać na te rejony przekopane, bo niestety strasznie dużo graczy tu kopie. W ogóle cały świat będzie pewnie wyglądał jak ser szwajcarski, tak mi się przynajmniej wydaje, patrząc na tym, jak wygląda cały rejon tutaj wokół nas. Więc musimy się, słuchajcie, mega spieszyć teraz. Zostało nam, no, w sumie tak między nami 7 minut, widzowie. Więc jeśli patrzymy na to, że w odcinku pojawiło się kilka cięć, no na to, że kopię już chyba z pół godziny, bardzo wolno ten kilof załapał, ale okej. Mam na szczęście bardzo głupie teraz powiem zdanie, ale mam na szczęście szczęście i udało mi się, kurczę, przekopać ten teren tak, jak chciałem. Więc teraz jedyne, co muszę zrobić, to tak naprawdę postawić sobie crafting. Trzciny? No nie zdobędę raczej. Mam crafting table, mam bardzo ważną rzecz, czyli robimy sobie blok diamentu, blok diamentu zamieniamy sobie, pardon, zamieniamy sobie w 4 sztabki netherite'u. Po drugie, tworzymy sobie, słuchajcie, stację roboczą, która pozwoli nam połączyć sobie miecz, bo myślę, że polecę sobie z mieczem netherite'owym. Nie wiem, który będzie mocniejszy, ja pójdę w zbroję, powiedzmy, dzisiaj bardziej. A z tym razem, jeśli się okaże, że to w sumie miecz był lepszy, to pójdę w miecz. Więc możecie mi napisać, czy Sharpness 3 żelazny jest lepszy od netherite'owego, w sumie tak naprawdę nie enchantowanego. No ale ja dzisiaj zdecydowałem się na taki, powiedzmy, zestaw, z którym będę grał versus taki zestaw, na którym się nie zdecydowałem. Więc co? Mogę zrobić sobie mieczyk oczywiście. Sztabek zostanie mi jeszcze kilka, więc jeśli uda mi się nakopać jeszcze jakieś fajne rzeczy, no to sobie zrobimy. To ma 8 attack damage, okej. Ile pytanie mam teraz tak, bo w sumie mogę to zobaczyć. Ty masz attack damage 8. Serio, one są identyko, no dobra. No ale ja postanowiłem dzisiaj zagrać raczej w inną stronę. Raczej dzisiaj będę mocno defensywny, jeśli o to chodzi. Zainwestuję bardziej w tą zbroję i może uda mi się dzięki temu, słuchajcie, dużo więcej przetrwać, bo w tym momencie będę miał klatę Protection 3. Tak przy okazji nie mam... <laughs> Dobra, walnąłem w tym momencie kleksa, bo w sumie zacząłem wszystko tutaj craftować. A jedną najważniejszą rzecz pominąłem. Nie mam żelaza na kowadło, okej? Jestem z powrotem, słuchajcie. Także mamy już crafting, mamy już wszystko. Oczywiście musiał przyjść jeden papryk taki. Papryk, ja cię dalej hejcę. Który przynosi mi zawsze po prostu itemy. Więc w tym momencie mogę przepalić swoje żelazo, słuchajcie. Swoje to też rzecz sporna w sumie w tym momencie. No ale mogę je przepalić, mogę zrobić przede wszystkim 3 bloki żelaza. I teraz mogę poskładać te sztabki tutaj. I już szybko zrobimy sobie kowadło. Dobra, jest kowadło. Najważniejsze, mam level, mam level. Więc jesteśmy, słuchajcie, przy łączeniu sobie klat. Klata, prot 3, pokczam, plus 6 armora. Jedyne, co bym chciał jeszcze zrobić, to może, kurczę, połączyć sobie spodnie. Jednak wydaje mi się, że podobny level będę potrzebował do tego. Mam w tym momencie piąty. Pytanie moje jest takie, ile ja pożrę mi zrobienie takich spodni? Bo to jest tak naprawdę, słuchajcie, jedyny powód, dlaczego nie robię tego miecza. Bo oczywiście dwa miecze biłyby więcej i tak dalej. Ale kosztuje to wszystko dosyć dużo levela i wydaje mi się, że mógłbym zrobić taki miecz, ale za cenę tego, że nie zrobiłbym sobie ani jednej części seta. Więc teraz zrobię po prostu najprostszą rzecz we wszechświecie i polecę, słuchajcie, w te cave'y, nawet te, co przekopali inni, bo na 90% graczy nie kopało żadnych rud, czyli nie wbijali levela, czyli po prostu ja mogę to zrobić teraz bez żadnego problemu. Poziom 9, moi drodzy, prawie już mam dziesiątkę, tylko jeszcze pozostaje mi znaleźć jakąś rudę. To jest przedmiot, który w sumie bym chciał. Ważna rzecz, to nam się przyda. Dobra, czyli potrzebuję nożyc, mogę je zrobić już nawet ze stali w sumie, bo to się nam przyda. Proszę koksa. Okej, złote jabłko też jest spoko, chociaż liczyłem szczerze mówiąc na koksa. Ale dobra, mogę pozbierać sobie jeszcze pajęczyny, które dadzą mi troszeczkę przewagi, jeśli będzie mnie gonił jakiś dużo mocniejszy gracz. By the way, super, nie? Że tak powiem, patrząc na to, że ja to znalazłem i tam widzę, że w sumie ludzie łażą parę kratek ode mnie, ale to oznacza, że jeszcze nikogo tu specjalnie jakoś nie było, nie? Dobra, tej książki nie potrzebuję i tak znam wszystkie craftingi. Przy okazji, nie no dobra, buduje się klasycznie dosyć. Miałem wrażenie, że kładzenie bloków też przyspiesza przez haste'a, ale to może mi się zdawać. W każdym razie myślę tak. My, słuchajcie, wszystkie efekty efektem clear wyczyścimy po prostu przed samym startem rozgrywki. Każdy gracz będzie miał oczywiście możliwość nabicia sobie ponownie haste'a do któregoś poziomu i zrobimy to tylko i wyłącznie z jednego powodu, tak żeby walka nie trwała 5 sekund, bo oczywiście możemy wbić sobie tego haste'a na nowo i wtedy będziemy szybciej uderzać. Patrzcie mój miecz. Ale myślę, że taki start z czymś takim przy ludziach, którzy potrafią spamować w myszkę trochę za mocno, byłoby za mocne. Okej, jestem na powierzchni. Co ja potrzebuję? Potrzebuję właściwie, no, dwie rzeczy. Mam nożyczki.
I mam tutaj drzewa. Jednakowoż ja potrzebuję konkretnego rodzaju drzew, bo nie są to wszystkie. Witam ludzi w ogóle na powierzchni, siema. A potrzebuję tych drzew, żeby móc zdobyć, słuchajcie, jabłka. Więc w tym momencie ścinamy sobie drzewka. Przy użyciu najważniejszej rzeczy, czyli w sumie nożyczek. Tak, nożyczki są OP, jeśli o to chodzi. I potrzebuję zebrać te liście, tylko gdzie one spadły, bo ja tego niestety nie widzę. No dobra, także muszę iść do kolejnego drzewa. Liczę na to, że te się nigdzie nie zbugują, czy coś tego rodzaju. Bo dzięki oczywiście, słuchajcie, liściom też jesteśmy w stanie naszego haste'a po raz kolejny sobie odnowić. Więc jakby mój strat na całą tą rundę jest następujący. Kończy się haste, wszyscy są wyczyszczeni. W tym momencie biorę sobie nożyczki, jakiekolwiek drzewa będę obcinał. No i w ten sposób, słuchajcie, no oczywiście nasz mądry cyferek, znaczy kto jak uważa, będzie miał znowu bardzo szybki atak. Więc ja tu trzymam nożyce, w sumie zrobię sobie jeszcze jedne. I tuż przed startem PvP będzie clear na pewno, więc będę musiał uważać na graczy, którzy są wokoło. Przy okazji nie polecam nabijać za bardzo efektu, bo zaraz wszyscy jesteśmy wyczyszczeni. Okej, słuchajcie, minął czas startu. Już nie mamy efektu haste, który został oczywiście wyczyszczony z nas. Więc teraz ja robię to, co mówiłem. Czyli jakiekolwiek drzewa czyszczę. W ten sposób będę miał dużo większego haste'a niż gracze, którzy nie mają. Więc okej, tam jest jakiś chalice. To znaczy jakiś to jest straszne też jakby zaniedbanie, bo to jest po prostu chalice, osoba, która bardzo często gra z nami. Przy okazji goniąc mógłbym robić bardzo ważną rzecz, czyli po pierwsze ściszyć wam Minecrafta, a po drugie niszczyć trawę po drodze. Dlaczego? Ta trawa też zwiększa mojego tutaj hejścika uderzania. Dobra, chalice będziesz kurde pierwszym chyba moim killem? Okej, byleby nie zginąć, to głupio. Dobra, Chalice mnie zostawił, więc w sumie czekajcie, pozbieram sobie to, bo to mi się może całkiem, całkiem przydać. Z tego co widzę, są jakieś tutaj drobne lagi w tym momencie. Kwestia takiej ilości graczy, słuchajcie, więc nie dziwmy się temu. Ale przede wszystkim chciałbym nabić dużo wyższy poziom haste'a, ponieważ on pozwoli mi, jak widzieliście, nawalać dużo mocniej z miecza. Więc jakby zostało to zrestartowane właśnie po to, żeby był sens, słuchajcie, ponownego zbierania wszystkiego. Okej. Dobra, piękny hicior na starcie. Dobra, dostałem hit za hit. Dobra, och, dobra, kurde. Chodź tu, ziomek. O kurde, bele. Tego się nie spodziewałem, że tutaj gościu ogarnie aż tyle hitów. Dobra. Dobra. O, pyk! Dobra, poszedł, kurde, ładny cios. Oho, dobra, jemy refa. Dobra, refek zjedzony. Pyk, czy ja mam gdzieś tutaj... Mam siekiersę. Dobra, ziomek, nie masz tarczy na pewno. Pięknie, ładnie. Kurde, wylał mi tutaj fluidy jakieś. Dobra, walił to, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy go gonić, czy inwestować raczej w czas w zdobywanie, kurde, haste'a. Bo ten haste dosyć dużo zmieni mi na pewno, więc lepiej będzie, jak będę niszczył sobie coś po drodze. Z tego co widzę, ludzie w ogóle prawie całej trawy nam tutaj poczyścili rejon, więc okej. Ziomek ucieka, tam są inni gracze. Jest tu świniak na pewno. Cześć, świniak.
Przy okazji, drogi adminie, zmień difficulty, bo ja nie tracę głodu w tym momencie. Jest to problem taki, że to jest peaceful na ten moment. Dobra, żeby nie ryzykować straty HP jakiejś zbędnej. Okej! Pięknie, kurde bele, szybko go rozwaliłem dosyć. Pytanie, czy miał jakieś jedzenie przepalone. Miał jabłko, dobra, to będę mógł serefa jeszcze jednego skraftować w razie W. Tutaj nie widzę. No ja bym się zajął tym haste'em w sumie. Wiem, że tutaj są gracze, ale moim priorytetem będzie teraz, wiecie co, wbicie szybszego haste'a, bo on w samej walce, w jakimś deathmatchu czy coś takiego, dużo więcej zdziała. Patrzcie, że ja już teraz mieczem biję szybciej, nie? A wiem, że poziom haste'a przy dziewiątce na pewno pozwala nam praktycznie spamować mieczem w 100%. Więc ja się tym zajmę, przy okazji uważając na kolejnych przeciwników. Oh, welcome! Welcome, Mister... Oh, Mister Lagoszka z tego co widzę. Dobra, także ja sobie zjem. Dobra, pan tutaj lagujący jest niestety strasznie, więc trzeba uważać, kurczę blade, na takiego cwaniaczka. Dobra, stalowa zbroja na pewno. Jest tu próba podkopania mnie. No, chyba raczej nie wyszło panu. Mamy lekkie lagi na pewno. Czy to jest wina tego, że wszyscy w tym momencie kopią i produkujemy mega długą listę informacji dla serwera. I kolega chyba nie zauważył, że stracił haste'a przed chwilą, bo próbował mnie nawalać. Bardzo szybko spamująco nawalać. No ale niestety mu się to nie udało. Ja zdobyłem kolejnego killa. Zdobyłem ten miecz Sharpness 3. Trochę za słaby jest ten miecz, szczerze mówiąc. Jakby był Sharpness 4, byłby troszeczkę lepszy, ale z tego co widzę, gracze nie zdążyli po prostu ich tak bardzo połączyć, kurde bele. Dobra, poziom trzeci. Jak wygląda uderzanie? No, jestem w stanie to jakby <laughs> w tym momencie zaakceptować, że tak powiem. Dobra. Magiczny Pepo. Pepo Magia TF, nie? Jakbym miał powiedzieć, dobra. Magiczny Pepo, słuchaj, ja cię tutaj, mordo, mogę... Ugh. Dobra, pyk. Dobra, wiecie co? Kurde bele, dostałem. Ja niestety dzisiaj sfailowałem, przez co odpadłem tak szybko. Ale mam nadzieję, że odcinek wam się też spodobał i sam zamysł tego wszystkiego. No niestety, moi drodzy, dziękuję serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że 20 minut chociaż było z tym moim wygłupianiem się czy cokolwiek. Tak, jakby nie był challenge, że muszą być przynajmniej 20 minut odcinka, moi drodzy. Także no co wam powiem, dzisiaj akurat sfailowałem. Dzięki wielkie za oglądanie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku już jutro. Cześć!